Tak więc jeżeli nie jesteś zadowolony obecnie ze współpracy ze swoją agencją albo masz niestety złą opinię, bo jak w każdej branży są dobrzy i źli specjaliści, tego się nie uniknie, jest to całkiem normalne. Mam nadzieję, że zawsze trafiasz na tych dobrych i pozdrawiam właśnie tych wszystkich uczciwych i dobrych. Także jeżeli chcesz skontrolować swoją agencję, swoją stronę, swoje kanały digital marketing, audyt, mogę jak najbardziej go zrobić, sprawdzić i szczerze doradzić, co można zrobić lepiej, a może nie, bo działa świetnie. Tak też się może zdarzyć. Zapraszam Ciebie do kontaktu inspirujebiz.pl. To jest strona, to jest mój projekt, gdzie znajdziesz tam wiele różnych możliwości wzrostu Twojego biznesu. Także czym prędzej wypełnij formularz, zadzwoń i umówimy się na spotkanie online. Cześć!